Cześć, z tej strony TheDawidos291, a to kolejny odcinek Showdown Legends of Wrestling. Tym razem będzie to walka na zasadach Showdown Legend, czyli rozpoczniemy, jak to się mówi, Road to WrestleMania, coś takiego. No Challenge. I rozpoczynamy, wybieramy sobie postać. Bret the Hitman Hart. I mamy telewizorek, a w nim lata 70. Popatrzmy, co ciekawego. Hopla. To za uderzenia jebu. I leży. I pin. I co jeszcze? Ale telewizor. Clothesline, tańce. Ale to suplex. Oh my god. Ale akcja. Podduszanko, pięstki. Seria na twarzyczkę. I za chwilę Superfly, Jimmy Snuka. Yokozuna. No i zaczynamy, tak. Bret the Hitman Hart zmierzy się dzisiaj z nieznanym zawodnikiem. Zobaczmy, kim on będzie. Gazetka. Otwieramy gazetkę Biedronki.
The champ is starting to feel the heat, so he set up a hardcore match.
Hardcore match. U. Ciekawe. Pierwszy raz to gram, więc nie wiem, o co tu chodzi w ogóle. Hardcore match, maybe, dobra. No i co dalej? Sterowanie pilocikiem, no to to pamiętamy. Bieg, trójkąt, kółko, grab, strike, block, focus, in ring, border. Sterowanie gałką, dobra. Wszystko zapamiętałem, ruszamy. Bret the Hitman Hart, Texas Santum.
Greetings, ladies and gentlemen, and welcome to the main event of the evening.
Gary Michael przedstawia galę.
The following event will be a 1 against 1 versus match.
Bret the Hitman Hart.
Introducing from Calgary, Alberta, Canada, weighing 234 pounds, the greatest technical wrestler ever, Bret the Hitman Hart.
Cleveland, Alabama, Canada. Bret the Hitman Hart. Ten, który był, jest i będzie najlepszy. Bret Hitman Hart. Myślałem, że chcę przyfanzolić dla komentatora. Tak jest. A kto będzie naszym przeciwnikiem? Sprawdźmy. Naszym przeciwnikiem jest Iwan Putaski, czy jakoś tak. Nie znam. Kraków, Poland. Ale on z Polski jest. Z Krakowa. Ale gościu. Patrzcie, nawet nie wiedziałem. Polski zawodnik. Proszę państwa, mamy polskiego zawodnika w tej grze. Nawet nie wiedziałem. Z Krakowa pisało Polska. Dlatego wychodzi przy naszej muzyce. Ale jaja. Nie wiedziałem o tym. Patrzcie, będziemy walczyć z naszym rodakiem będziemy walczyć. Uuu, no to jakbym wiedział, to bym grał nim. Chyba zaczniemy ten mecz od początku i będziemy nim grać.
Nasz kurde Polak. Ale fajnie. To ja później będę tylko nim grał. Skoro będziemy walczyć, pierwsza walka z naszym rodakiem. Nie wiedziałem, naprawdę. Pierwszy raz to widzę, że tutaj jest nasz rodak w tej grze. Niewiarygodne. I rozpoczynamy. No trudno, będziemy walczyć z naszym rodakiem. Prawy od rodaka. Będę go rodak nazywał. I już powalenie. Polska powinna się cieszyć, ale teraz Bret the Hitman Hart. Wspaniała. O, wyniesienie od... Oho. Kto to tam wpadł? Co to za dzikus? Jakiś dzikus wpadł do ringu. Atomic Drop. I co tym razem? Szykuje się nam superplex dla... Kim jest ten gościu? Który nas... Wymiana... Nie wiem, kim on jest, ale póki co nam pomaga. Niech będzie. Atakujemy Iwana Pół... Patrzcie, on ma nawet jakieś nazwisko takie trochę dziwne. Putaski. Putaski, Putaski. I superplex za ring na matę. Iwan Putaski na środę, a tamten pobiegł sobie. <laughs> Wyniesienie Gorilla Presslem i rzut na poza ring na matę. Bret the Hitman Hart wymierza prawy, prawy, tutaj jest i dropkick dla naszego rodaka. O, i spadłem, zwalili mnie. I wspaniały Atomic Drop po raz kolejny dla naszego rodaka. Cholera, ja będę cały czas pewnie nim grał, jak skoro on jest z Polski, i będziemy mieli kopnięcie poniżej pasa. Miał być prawy, jednak minięty. Wyniesienie Gorilla Presslem po raz kolejny przez Iwana i rzucenie Breta Harta. Widzimy, że jakoś coś mi nie idzie te granie, ale cóż. Drugi raz dopiero w to gram. Seria prawych dropkick. Oj, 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 i znowu zwarcie, tym samym co się dzieje? Superplex. O, spinem. Nasz rodak będzie miał trochę pod górkę. O, prawy w brzuch. I co się dzieje? I nic się nie dzieje. Bret Hart leży na macie. Wyniesienie, on tylko wynosi mnie Gorilla Presslem cały czas i rzuca. Bret Hart odczuwa takie ataki. Prawy, prawy i mamy... O, i znowu mnie wynosi Gorilla Pressem. No kurde, on nie ma innych ruchów. Dropkick. Chodzę do kwadratowego pierścienia. Nie wychodź z ringu, nie, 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 nie. Właź z powrotem. Jak się biega? A, tu się biega. Biegnę. Nie biegnę. Prawe od naszego rodaka. A, Bret the Hitman Hart od razu dropkicka.
Wchodzę na trzecią linę i nic, i spadam. A mi wymierzył z prawego takiego.
Taken down before
Oj, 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 oj.
You can't give a professional that much recovery time.
O kurde, clothesline. Coś mi nie idzie dzisiaj granie. Prawy i dropkick po raz kolejny.
Bret the Hitman Hart
Bret Hart co kombinuje? Irish Whip. Biegnę za nim. O, wywalił się.
Tossed hard into the rail.
Headbutt od naszego rodaka. Iwan wymierza potężny headbutcik w głowę. I łokieć teraz od Bretta. Prawy. Jeszcze jeden prawy. Trzeci, czwarty, piąty. Kurde, w jeden guzik wciskam. I clothesline od Iwana.
Bret the Hitman Hart.
Którym tu się biega? A, tu się biega. Gdzie biegniesz? Wracaj. I mamy taki wspaniały clothesline wyskoku.
That ought to take care of business.
To jest biznes. Kopnięcie. Ciekawe, czy ja go w ogóle pokonam. To już w końcu nasz rodak. I po uderzenie. O, widzimy, jaką ma dropkick.
That rocked him.
That was huge.
Bret the Hitman Hart wraca do ringu. Odbicie od liny i wspaniały DDT. DVD, DVD od tyłu i tylni back suplex. Próba pin od razu. Jeden, dwa, nie ma. Iwan odklepuje. Ole, wykonał wspaniały power slam w wykonaniu Iwana. Iwan, oh my god, to nasz rodak w końcu. Nawet nie wiedziałem. Dopiero się... I mamy założone dźwignię. I co teraz? Wspaniałe naciągnięcie w wykonaniu Bretta Harta. Gdzie ty lecisz znowu? Gdzie lecisz? I dropkick.
Watch out for the sharpshooter.
Oj, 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 oj. I znowu powalony. Bret the Hitman Hart powalony. Nasz Iwan rodak wynosi Bretta Harta do góry. Jednak Bret się zrywa.
Snapmare.
I mamy Hurricane Rana.
The Hitman Flying head scissors.
Hurricane Rana. Co tym razem się szykuje? Irish Whip. Biegnie. Sadza naszego rodaka na narożniku. I co się szykuje? Superplex narożnika. I jest superplex. Oh my god. Superplex. Łokieć w głowę. Prawy. Jeszcze jeden prawy. I Hurricane Rana. Bret Hart zaczyna rozdawać karty. Nawet nie wiem, jak się finisher robi. Wyniesienie i mamy suplexik z pinem. Proszę państwa. Fisherman suplex. Raz. Nie ma. Kurde, dobry jest. A biega jak porąbany. I ma, nadzieliśmy się na Power Slam od Iwana. Iwan teraz będzie rozdawał karty, nie. I clothesline od Iwana. Nasz rodak wznosi ręce w geście zwycięstwa. Kurde, szkoda, bo bym nim grał. Teraz to już za późno, chyba że zacznę od nowa.
I clothesline. Po raz kolejny clothesline. I taki łokcie. Hitman wchodzi na trzecią linę. Wchodzi na trzecią linę. Czeka, aż nasz rodak się podniesie. Co on? I lecimy. Wspaniałe crossbody. Co tym razem? Znowu wychodzi z ringu. Po co? Po co? Po co? Wyciąga za nogi naszego rodaka i co? Ale błąd w grze, no ale dobra, wrzucił go do ringu.
Won't stay down.
Co tym razem? Minięta akcja. Dropkick od Hitmana. Hitman wraca do kwadratowego pierścienia. Biegnie i co? Nic się nie dzieje, bo nie wiem, jakie guziki wciskać. Dropkick po raz kolejny. Już te dropkicki to łokieć. Jeszcze jeden łokieć. Mini blokada i mamy... Co mamy? Nic nie mamy. Headbutt od Iwana. Prawy. No gdzie ty idziesz, Hitman? Nie. Co się szykuje? Suplex za ring na matę. Odczuł to na pewno. Bret the Hitman Hart nie zwleka. I co robi? Nic nie robi. Z łokcia mu pocisnął. O, i teraz ja spadłem, ponieważ spadł. Dostaliśmy z łokcia. Tego nogą kopię, pach, po głowie. I znowu spadł. Jak tu się wchodzi do tego ringu? Nie mam orientacji do tej gry. I Tombstone! Tombstone! Piledriver. Miało wejść do ringu, ale niestety nie wejdę, ponieważ mnie debastuje. No wchodź, wchodź. No. Tak, odbicie i co? I DVD! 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 Headbutt od Iwana. Iwan wymierza headbutta. I mamy Hurricane Rana! Hurricane Rana od Bretta Harta. Finisher. Zapinamy Sharpshootera. Sharpshooter zapięty. Czy Iwan się podda? Czy to będzie koniec? Tak jest. Iwan poddaje się. Nasz rodak przegrywa ten pojedynek. Bret the Hitman Hart pokonał pierwszego zawodnika, tym samym jeszcze był z Polski, proszę Państwa. Nasz rodak pokonany w tym pojedynku. Zobaczymy, co będzie dalej. Szkoda trochę, że przegrał, ale no cóż. Co mam? Gazetka otwiera się i jedziemy dalej.
After that hardcore win, the champion is issuing a challenge.
Harris Court, Hardcore Match. Dobra, dobra. Co będzie? Kolejnym przeciwnikiem będzie kto? Bret the Hitman Hart, Bruno Sammartino versus Ivan Koloff i Luo Alabama Alonso. Gramy tag team match. Nawet nie wiem, jak się gra tag team match, no ale cóż, niech będzie. Nie potrafię nawet chyba zmiany zrobić.
R to się wciska, finisherka. No i dobra, już teraz wiem. Szkoda, że nasz rodak przegrał, no ale cóż, tak to bywa. Wciskamy start i rozpoczynamy. Gumbo Arena, Bret the Hitman Hart i Bruno Sammartino w tag teamie zmierzą się właśnie z tymi panami Ivan Koloff i kapitan Luis Alabama. Nie znam młodych gości, bo nie oglądałem wtedy jeszcze, wtedy to jeszcze chyba WCW. No właśnie, więc za chwilę dowiemy się tag team match, Pinfall Submission of Disqualification match win. Showdown Legend of Wrestling. No i zobaczymy, do czego teraz zmierza nasze postacie. Dobrze, i rozpoczynamy tag team match. Rozpoczynają Bret the Hitman Hart i Ivan Koloff. A gdzie on tam się ładuje? Zejście do nóg, od razu taki dropkick. Miał być headbutt, jednak się nie udało. A widzimy, jaki on jest potężny, prawy od Bretta Harta. A co on tutaj wpadł? Clothesline. <laughs> Nie mojego, nie! I suplex dla, ale nie dla swojego takto partnera. No jeszcze pin. Nie tego gościa atakuje. Od razu zejście do dropkick w nogi. O, i ty, no, tak, do tyłu i próba pinu. I jeden, sędzia nawet nie zdążył doliczyć do jednego. Od razu wpada tag team partner, jakie grubasy. Wykonują mi Irish Whip prosto w sędziego. Podcinka dla tamtego. Co za pojedynek. A tutaj wyniesienie i od razu Tom Piledriver, o coś skrzyknęło mu w karku. I dźwignia. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Hopla. I jakiś tam dropkick miał być. Absolutnie devastating. I jeszcze raz. Superplex. Wspaniała akcja Bretta Harta. O, i teraz oberwałem. Kopnięcie. I zmiana. Alko zmiana! <laughs> Go piznął w łapy. Też mi zmiana i mamy backbreaker o kolano. Ale go piznął w plecy. Dobra zmiana. Taką zmianę jak zrobił Olo zamachnięcie, ale niestety nie udało się. Wyniesienie i mamy takie, nie wiem, RKO jeszcze raz. Co to za akcje są w ogóle? Jeden, nie ma jednego. Ale go piznął do zmiany, to jest dobre. Łokieć. Nie wiem, jak się robi zmianę, więc... Oj, i oberwałem clothesline'em po raz kolejny.
Unleashes a devastating
Nie, i akcja, mamy snapmare.
Got him with the snapmare.
I jeszcze jeden.
Snapmare.
I... O, ale mi zajebał prawego. I mamy dropkick.
That rocked him.
Jak się denerwuję, to przeklinam, więc od razu uprzedzam. I mamy Irish Whip.
Whips him across
Gdzie mnie tu się ładujesz? Tak, partner, co to? Akcja na linach i kopnięcia w brzuch. Tego takiego grubasa i prawy.
O, a ten mu wywalił suplexa z tyłu za ring, no i nie ma naszego przeciwnika. Nasz przeciwnik za ringiem. Dropkick, ale sędzia oberwał. No cóż, tak to bywa. I znowu akcja, ale to walka tag teamowa to jest śmieszna. I co? Nic, biegniemy. I Bulldog. Bulldog, Bulldog. Wspaniały Bulldog Irish Whip na grubasa. I mamy wspaniały przerzut. Zapinamy. Akcja. Proszę bardzo. Prawy od tego grubasa. Jakie wymachnięcie ręką i palec w oko. Tak się zamachiwał, a tylko palca w oko wsadził. Ale ten z tyłu jest i już atakuje mnie. Ale... To jest walka dwóch na jednego normalnie. Ale fajna ta gra jest. I mamy zejście, niski dropkick taki, przewracając tego tłuściocha na matę. Ale on mi wykonuje spinebuster. Jeszcze raz, niski dropkick. Uciekaj mi stąd. I ojej, a seria ciosów, przyblokowany atomic drop. I jeszcze kopnięcie poniżej pasa. Wyniesienie i co się szykuje? Nie wiem, co to za akcja. Helikopter, hopla i rzut. I grubas leży. Bret też. Próba pinu. 1, 2, ale niestety na dwóch się kończy. Oj, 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 oj. Atakują mnie od tyłu we dwóch. Teraz ten atakuje mojego tak partner atakuje. I co tam się dzieje, bo nie wiem. O, wspaniały przerzut. No, a ja zapinam mu slipera. I wspaniały przerzut. I co? I prawy od niego. I jeszcze jeden. Kurde, nie rozumiem tej gry. I co, zmiana znowu? Piźnięcie w łapę, ale zmianę zrobił. No ale zrobił zmianę, a ten dalej atakuje. Submission hold mam założony. Jednak udało mi się go rozwiązać. Nie wiem, który teraz jest ten legalny. Już nawet nie mam pojęcia. Sadzam swojego rywala na linach. I szykuje nam się superplex z narożnika. I mamy superplex. Cholera, ten mnie atakuje. Tamten poszedł, to znaczy, że ten jest teraz legalny. I wyniesienie i taki rzut Breta Harta. Nie wiem, jak się zmiany robi. Cholera jasna. Teraz ten wyniesienie. I mamy taki
Back to your corner.
Nie mam pojęcia, jak zrobić zmianę. Headbutt.
Savage headbutt.
Go back to your corner. 9, 8, 7.
The referee starts the count.
He better get back in the ring.
Odbicie i nic, i nic. Nie umiem w to grać. Prawy.
There's a sharp left hook.
Prawy i ojej, jeszcze raz. Nie udało się. I co teraz? Wyniesienie miało być jednak co? Kręgosłup boli. Nie wyniosę go. O, ten shoulder tak powalił go shoulder blokiem.
That was almost a decapitation.
I tylny przerzut, tak jest. I zmianę zrobimy, tylko nie wiem, jak to się robi. A jest, jest, coś tam było, zmiana.
Devastating blow.
Już wiem chyba. O, ale błędy w grze.
With the jawbreaker. There's the drop kick.
Good Lord.
Jest zmiana, jest zmiana, wchodzi mój...
Dropped him like a sack of potatoes.
Była zmiana.
Big shot.
Dobrze widziałem, była zmiana.
Back to your corner now.
Tak jest. I wchodzi Bruno Sammartino. Będę teraz grał Bruno Sammartino, opla.
8.
Zobaczymy, co potrafi Bruno.
Elbow on the apron. He goes over the apron.
Ale zrąbana i już od razu od grubasów akcja.
He's making a fool of himself.
Bruno Sammartino już zostaje od razu lanie. Cholerka, nie umiem w to grać. Prawy, prawy.
Oh, that hurt him.
Co ty robisz? O jest, akcja i co? I ten sam. I taki wyrzut do przodu celtycki. I mamy dźwignia.
This could be a submission.
Submission. I co się szykuje?
Ivan Koloff had it, but let him go.
O, gigantyczna akcja. Gdzie ty idziesz?
Go back to your corner.
Wypadł z ringu.
Hard shot.
Co za gra.
Back to your corner now. 8.
The Russian Bear out of the ring.
Co za gra, co za gra. I mamy snapmare. I akcja za ringiem.
3.
3, 3, jak...
Sammartino now being attacked outside of the ring.
O, i naciągnięcie Bret Hitman Hart tam zainterweniował. Disqualification.
That's a DQ.
Przegrałem. Sędzia mnie wyliczył. Tym samym przegraliśmy ten pojedynek, co oznacza, że dalej nie będzie blokowanej kłódeczki. No cóż, trzeba będzie się zrewanżować w kolejnym odcinku. Niestety nic się tu nie da zrobić. No właśnie, tego się już nie da. No to trudno, to tylko zapiszemy na slot pierwszy. Trójeczka. Zapisz. I zagramy to w kolejnym odcinku, niestety, bo już nie mam na to weny. Niestety przegrałem ten pojedynek. Tym samym widzimy się w kolejnym odcinku. A więc na razie. Trzymajcie się ciepło.